A w przyszłym tygodniu w Krakowie będzie celebracja, inauguracja Chrystusa i Króla Narodów. Działanie liberalizmowi. Zachodnia Europa, a także Włochy i Rzym potrzebują Was, ponieważ Wy razem z nami uratujemy znowu Europę. Niech żyje Polska, niech żyją Włochy, niech żyje chrześcijaństwo.
Podziękujmy brawami jeszcze raz Roberto Fiore! Weźmy sobie do serca, mówią ludzie Zachodu. Oni wiedzą najlepiej. Tylko w chrześcijaństwie, tylko w Chrystusie. Tylko...
To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to! To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem. jedenastego listopada pokażemy to!
Chwała bohaterom za zwycięstwo, za miłość do ojczyzny, za walkę, za wiarę, za Polskę, za niepodległość.
Za męstwo,
Dziękujemy, że możemy patrzeć z dumą w przeszłość. To nasza historia, narodowa duma, którą przez ponad sto lat zabójca opluwał. Chcieli nas zniszczyć, stłamsić, myśleli, że się uda, my byliśmy coraz twardsi.
Weź to skumaj!
Bo my mamy naszą flagę, nasze godło. Jesteśmy Polakami, mamy naszą polską godność. I nawet kiedy mamy wrócić z walki na tarczy, do ostatniej kropli krwi będziemy walczyć, bo lepiej być martwym niż bez honoru, bez fasonu poddać się komuś, a jeszcze gorzej sprzedać swoich braci, swoich ziomów z rozu. Są tysiące powodów, żeby jedenastego listopada ruszyć łupem znowu. To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to! To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem.
jedenastego listopada pokażemy to!
Tego dnia widzimy się w Warszawie, pójdziemy w Marszu Niepodległości ramię w ramię. W słusznej sprawie, by przeciwstawić się tyradzie, którą fundują nam od lat
te pseudopolskie władze.
Tego dnia będziemy świętować niepodległość, będąc co na boku tym, co nie na rękę jedność. Każdy taki marsz odciska na nich piętno, układy republiki okrągłego stołu Straszyli nas policją, teraz wojskiem.
pękną.
Szczyt klimatyczny tego dnia to prowokacja. Proste to podstęp, chcą zrobić z patriotów czarne owce i pokazać w T V N-ie. Robią z nas faszystów, na łamach wyborczej. Już dość tych oszczerstw, stop! To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to! To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj, kochamy nasz dom. Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem. jedenastego listopada pokażemy to! To jest Polska, jesteśmy stąd, urodzeni tutaj, kochamy nasz dom. Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada pokażemy to! I uwaga! jedenastego listopada pokażemy to! Głośniej! jedenastego listopada pokażemy to! Dziękujemy bardzo!
Roman Polski! Wyzwoliciel Polski! Roman Polski! Wyzwoliciel Polski! Roman Polski! Wyzwoliciel Polski!
Roman Polski!
Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną! Błażej!
Jara i ruskie! Jak bida i głód, to się jara by było. Jak przekręt jest, na. Babka tak. Na. Na razie.
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! Biało-czerwone to barwy
Dzisiaj z nami jest wielu kombatantów. Krzyknijmy dla nich! W naszej pamięci żołnierze wyklęci! W naszej pamięci
żołnierze wyklęci! W naszej pamięci żołnierze wyklęci! W naszej pamięci żołnierze wyklęci!
Pamiętamy także wszystkich tych, którzy przelewali krew na polach całego świata, w Polsce, nie tylko, za wolność, niepodległą Polskę. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i
Które kwestują dzisiaj. Zbieramy pieniądze na tegoroczny Marsz Niepodległości. Prosimy o wsparcie. Jest ono nam potrzebne do tego, żebyśmy mogli dzisiaj się tak wspólnie razem cieszyć. Dlatego przyjmijcie ich i dorzućcie swoją przysłowiową złotówkę.
Dawaj ich tu!
Czowa! Tylko Polska Narodowa!
Nie czerwona, nie tęczowa, tylko Polska Narodowa! Nie czerwona, nie tęczowa, tylko Polska Narodowa!
Ważna informacja! Ktoś zgubił portfel. Portfel jest do odebrania. N S Z! Narodowe Siły Zbrojne!
N S Z! Narodowe Siły Zbrojne! N S Z! Narodowe Siły Zbrojne! N S Z!
Niech żyje Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa!
Flagi do góry! Podnieśmy flagi i z całych gardeł! Duma! Duma! Narodowa duma!
Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma!
Koleżanki i koledzy, to już siódmy Marsz Niepodległości. Marsz Niepodległości, który w tym roku idzie pod hasłem Polska bastionem Europy. Tutaj już wiele powiedziane zostało na ten temat. Polska bastionem Europy. My jesteśmy naprawdę wzorem dla wszystkich narodów Europy. Jak powinien wyglądać naród polski? Jak wyglądać powinien państwo narodowe. I teraz tak, jeśli chodzi o to, wczoraj była konferencja z wielo- w Sejmie z wieloma przedstawicielami e, ruchów na, na, narodowych z Europy. I oni mówili, że jesteśmy nadzieją. Jesteśmy nadzieją na to, że cywilizacja europejska nie upadnie. Mamy problem, mamy ogromny problem z dwóch stron. Europa jest toczona problemem tak, z, z jednej strony lewicowo-liberalnym establishmentem, który populistycznie e, stara się z, zniszczyć wszystko, co narodowe, co tradycyjne, co chrześcijańskie. A z drugiej strony jesteśmy właśnie zalewani falą uchodźców, którzy także, tu, muzułmańskich uchodźców, którzy chcą tutaj Europę na swoją modłę prze, przekierować w taki sposób, żeby zapanowało prawo szariatu. My się na to nie zgadzamy absolutnie. My tutaj morze biało-czerwonych flag pokazuje, że o niepodległość, o tą niepodległość, którą dzisiaj świętujemy, należy dbać także teraz. Marsz Niepodległości od wielu lat już nie jest tylko i wyłącznie wspomnieniem o rocznicy odzyskania niepodległości. Oczywiście wspominamy ją, ale musimy pamiętać o tym, że Marsz Niepodległości to także wyzwanie, wyzwanie na teraz. Na...
Polacy przeciw imigrantom! Polacy przeciw imigrantom!
Krzyknijmy jeszcze jedno historyczne hasło. To jest hasło historyczne. Od razu mówię, bo te lewicowo-liberalne media zaraz będą to skrzywiały. Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć Wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom
Wchodzą, słuchajcie, jeszcze mamy informację, że pochód idzie po moście Poniatowskiego. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby robić miejsce tym, którzy dopiero tutaj wchodzą. Flagi w górę! Biało-czerwone!
To barwy niezwyciężone! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone! Biało-czerwone! To barwy niezwyciężone!
Jeszcze raz, żeby nas w Rumunii usłyszeli. Oczywiście dzisiaj kibicujemy polskiej reprezentacji. Biało-czerwone to barwy niezwyciężone!
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! Biało-czerwone to barwy niezwyciężone!
Budzą się, wiecie, mamy informację. Na Marszu Kodu jest około dziesięć tysięcy ludzi. Starszych ludzi. Oni przegrali. Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Inaczej! Raz sierpem, raz młotem, esbecką hołotę! Raz sierpem, raz młotem, esbecką hołotę!
Raz sierpem, raz młotem, esbecką hołotę!
Słuchajcie, oni przegrali już wojnę o duszę i umysły młodych ludzi. Ale to nie jest koniec walki, pamiętajcie o tym. Kolega Witold mówił przed chwilą. My musimy zacząć pracować dla tego narodu. My musimy zacząć pracować dla ojczyzny. Na tym marszu się nie może skończyć. Ten marsz ma być początkiem. Nie możemy stać w rozkroku takiej hedonistycznej Europy i katolickiej Polski. Musimy iść tropem, który nam wyznaczyli nasi przodkowie.
Chciałem, przejrzałem sobie w komórce, czy w ogóle cokolwiek wspominają o tych innych marszach i naprawdę muszę przyznać, że nie mogłem znaleźć żadnej informacji. Po prostu się chyba wstydzą. Jest mowa tylko i wyłącznie o Marszu Niepodległości i o tym, że jest tak naprawdę najważniejszym i największym wydarzeniem tego dnia. I to sobie trzeba bardzo jasno powiedzieć. Nawet jeśli będą zakłamywać rzeczywistość, to jest jeden Marsz Niepodległości. Ten, który tutaj właśnie dochodzi na błonia Stadionu Narodowego. Wszystkie inne są tylko i wyłącznie odpowiedzią i są kontrą do, niepodległe, do niepo, Marszu Niepodległości i do świętowania Niepodległości, jaki od wielu lat ulicami Warszawy proponujemy i idziemy razem. Wszystkie inne to są, to są podróbki albo kontra. Dlatego też zakrzyknijmy: nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz Niepodległości!
W zeszłym roku lewicowo-liberalne media i elity bały się hasła Polska dla Polaków, Polacy dla Polski, a my pytaliśmy się, dla kogo więc ma być dla po-, ta Polska, jeśli nie dla Polaków? Dla kogo? Dla nich, wielce oświeconych, oderwanych od rzeczywistości? Ich świat już odchodzi do lamusa. Teraz jesteśmy my! Młodość, wiara, nacjonalizm! Młodość, wiara, nacjonalizm!
Młodość, wiara, nacjonalizm!
Młodość, wiara, nacjonalizm!
Zauważyliście?
Polska
Polska przeciw korporacjom! Polska przeciw!